Mm, dobra, ciekawą grę nam tutaj, kto to był, kto to nam powiedział? Coolsoner nam zapodał. Tu, tutoriala nie robimy, bo to jest tutorial, jak myśmy... Mm. No. Are you sure you want to skip? Kurde, jasne, bo widziałem trailer gry. Musimy, moi drodzy, w tej grze obkręcać i łączyć. Będzie quest na trzy domki, bo my już wiemy, że to jest nasz quest. O, plus pięć punktów. A, to jest quest na las. Quest na las zróbmy sobie tu. I teraz mamy o, trzy tory puścić obok siebie. To nie będzie takie proste. Ale może się udać. Tu musimy zrobić pola i rzekę. Widzicie to? Nie wiem, zróbmy ją tu. Patrzcie, jaki las żeśmy zrobili. A bo to ma być pięć drzew. I to już jest pięć drzew i dostaliśmy punkt. A czy Dorfromantik to jest gra planszowa? No i co z tymi, yy, z tymi lewicowcami? Czy można mówić lewakiem, czy to jest obraźliwe? Bo nie wiem, bo nie chcę nikogo obrażać. Tik jest ekstra, spodoba ci się, jestem prawiczkiem. To to <laughs> samo. Nie, chyba nie. Dobra, tory. O, popatrzcie. Teraz mamy domek i tory. I jeszcze jeden tor musimy zrobić. A gdzieś tu mieliśmy rzekę, nie? Nie, to nie pasuje w ogóle. Łąka. A Dawidek? Wiecie, co mi ciężko powiedzieć? Cięż, ciężko mi stwierdzić to, czy Dawidek jest, czy nie jest. Bo mi się wydaje, że Dawidek jest po prostu, że on się takimi rzeczami nie interesuje. Jak prawo, ekonomia, coś tam. Że to jest... Że to nie są rzeczy, które by go w ogóle zajmowały, że tak powiem. On się interesuje... No, właściwie czym się Dawidek interesuje? Poza graniem i, i jedzeniem. No właśnie, Dawidek się interesuje graniem, jedzeniem się interesuje. Co to, znów się coś wy- wyłączyło?
O kurde, patrzcie, jak połączymy dziewięć. Jo, jezioro, czekajcie, zróbmy jezioro. Dobre chłopaki ze Śląska nie są lewakami. No, może coś w tym być, że jednak na Śląsku jest taka kultura, to się przesuwa jakoś, kultura pracy, tak mi się wydaje, taka, że niby jest ja to jedno wielkie miasto tu u nas, znaczy jedno wielkie, no wiecie o co chodzi. Roczek minął jak jeden dzień, dzięki Wektor za słupka. Tu jeszcze trzeba będzie pola dostawić. A to gogusie warszawskie to są <laughs> wszystko za... No właśnie nie wiem, czy to jest jakiś przypadek warszawski. Czemu warszawskie by chcieli mieć? Dlatego nie rozumiem, dlatego chciałbym tych ludzi, chciałbym kogoś takiego pod, pod spotkać i pogadać i się zapytać, kim on jest, co on robi w życiu i skąd takie pomysły. O kurde, ale żeśmy rzekę zrobili okrągłą. No dobra, ale my to ułożymy i co, i jakiś punkt zdobędziemy? Jakby rozumiem system, ale nie do końca czuję w tym jakąś satysfakcję z tego, że to coś układam tu. Aha, czekajcie, tu jest ten. O ja, trzynaście. Co to było, że nie skończyliśmy torów, czy o co chodzi? Patrzcie, trzynaście domów. Dobra, wodę zrobiliśmy. To gra planszowa taka jest, powiedzcie mi, bo to wygląda na, na typową grę planszową. Po, yy, po prawej masz ilość klocków i dostajesz nowe, jak kończysz zadanie. Czyli trzeba jak najwięcej zadań kończyć. A czemu tu jest takie X? A, bo jak tak zrobię, to dostanę nowy, dobra, okej, to dlatego mi się te tory chyba tam tak dziwnie taki dźwięk był. Dobra. O ja, a tu będzie duże jezioro trzeba zrobić. A jak poruszyłeś taki temat, bo zobaczyłeś coś śmiesznego odnośnie tego. Wiecie co, bo ostatnio sobie myślałem, kurde, ja, wiecie, oglądam sobie różne takie filmy, jakieś tam, wiecie, yy, filozofie ekonomiczne, pseudoekonomów, wiecie, i, i jakichś ekonomistów, mm, jakieś teorie, co się stanie na świecie i ten, i sobie tak, o kurde, dużo to, duże to pole.
E, no i jak tak sobie to oglądam, to mi później tylko takie rzeczy wyskakują. I mówię, kurde, a co z całą resztą? Nie? Mówię, to se wyjdę z tej swojej bańki i po, pooglądam sobie trochę z drugiej strony. Nie, tych, co są, chcą bardziej rozdawać pieniądze. I ostatnio i mówię, no dobra, no to gdzie, gdzie takich znajdę, nie? Bo nie mam zielonego pojęcia, jak to znaleźć. I sobie myślę, kurde, no ta lewica, ten Zoidberg cały, mówię, tam coś będzie. No i sobie googluję jakiś y, lewica Zoidberg razem, nie? Na tym, na mm, na YouTubie patrzę, no mają jakiś kanał. No ale w taki nieciekawy, kurde. Nieciekawy, to znaczy nic... Yy, no takie jakieś tam trzyminutowe, o my tam będzie taką ustawę wprowadzimy, coś tam, coś tam zagłosujemy. No, takie pierdololo. No to mówię, kurde, nie może być. A później wpadłem na pomysł, że jest przecież ta lewica, młoda lewica, co się z nich tak śmieją zawsze wszędzie. Mówię, kurde, to może ta młoda lewica, nie? Patrzę, rzeczywiście mają kanał na YouTubie, no i są tam tacy młodzi. Jakaś panna tam wyskakuje i, i wiecie, i widać, że pierwszy raz wyszła na scenę i ten, no dobra, no tacy, tacy sobie tam coś, coś tam sobie, że tak powiem, kręcą. I, i sobie to pooglądam, a zwłaszcza, że mieli takie podcasty, nie? Więc, znaczy takie podcasty, takie jakieś tam spotkania z kimś tam gadają, wiesz, przez ten, no można powiedzieć taki podcast. Więc jakby półtorej godziny, więc można się wsłuchać, co oni tam gadają, nie? Eee, no i jeden przesłuchałem taki, co się strasznie tam jarały działaczki, że o, że był protest i na tym proteście i tak super, i to w ogóle i taka siła i ten, a mi zawsze ojciec powiedział, nie chodź na protesty, bo protesty wciągają i uzależniają, bo jest dużo osób i jest jakby, wiecie, ten taki efekt tego, że się czujecie, że jest ten i to jest takie zwodnicze i później różne dziwne rzeczy robicie, bo jest was pełno. Żeby uważać przy chodzeniach na protesty. I to mi od razu miałem flashback z tego, co mi ojciec powiedział, słuchając, co one gadają, nie? No ale dobra, a później było jedno takie o... że gadała z jakąś babką, która prowadzi na, dla osób bezdomnych, czy oni w kryzysie bezdomności, bo nie wiem, czy bezdomnych to już teraz może nie wolno mówić.
No, w Warszawie tam jakiś by prowadzi, no i spoko, fajnie tam prowadzi sobie, o kurde, ile drzew trzeba ułożyć. Jakieś, wiecie, wyciągają ludzi z bezdomności, no. Ma to sens, ale jak sobie pomyślę o moich bezdomnych tutaj, co mają dom, a po prostu wszystkim, wiesz, wszystkim problem robią dookoła, to już nie jest tak wesoło. Ja bym ją tutaj, mogę jej mieszkanie jedno wynająć. To gdzie ostatnio nad proży wywalałem. Ciekawe, czy by było jej tak wesoło, nie? No ale nieważne, wiecie. Fajną, dobrą rzecz robią. Więc tak sobie posłuchałem. No i ostatnio trafiłem też na grupę. Jest taka youtuberka, rysowniczka komiksów. Babis Kasia? Chyba Kasia. Ona ma taką grupę Chlebtuba. I tam filmy robi i się śmieje z tych. Śmieje się w tych filmach z tych polskich tych no, pisarzy fantazy. Czekajcie, bo jak my se tu zamkniemy, to to będzie klops. Już wolę tak zrobić. O, coś takiego zrobię. No i ona się tam śmieje, nie z jakiegoś tam tego komudy czy kogoś tam. Ja nigdy nie czytałem za wiele książek niestety. A już na pewno nie polskiego fantazy. No więc ona, no, no całkiem śmieszne te filmy ma. Ten, no ale ma tą grupę. No i trafiłem na tą grupę. I ta grupa jest właśnie taka, że tam takie, tak mi się wydaje, tam jest taki zbiór takich osób o lewicowych poglądach. I mi ciężko jest to czytać, co oni tam wypisują czasem. Albo właśnie nie wypisują, bo to jest taka śmieszkowa grupa. Ale mm, tak, o tak kurde, tak na to patrzę, aż mi się tak krzywi wzrok, jak se, wiecie, jakby nie krzywi wzrok, no tak nie, nieprzyjemnie się to czyta. Bardzo takie jest to, no nie wiem, no nieprzyjemne. Tyle. No i już właściwie. Koniec tej historii. Czekajcie, jak to Zrobić. Głównie to odklejeni są, słyszyją, może by powiedzieli coś ciekawego, a nagle odklejona baba mówi o nacjonalistach i... A nie mówię o nacjonalistach, znaczy nie wiem, o czym mówisz, nie? Znaczy, dużo takich ekonomicznych rzeczy tam jest, wiecie, że o, o wyzysku, znaczy ja jakby nie potrafię sobie tego wyobrazić, bo ci ludzie jakby, wiecie, narzekają na wyzysk i na, nie wiem, na co tam, na, na to, że wiecie, że ludzie mało zarabiają i coś tam, coś tam. I, i że nie wiem, pewnie by zwiększyli podatki i jakieś prawa pracownicze zmienili i tak dalej, i tak dalej. Ale jakby żyją w tym wszystkim i korzystają z tego, wiecie, z tych jakby, jakby są, to są przecież najlepsi klienci tych wszystkich korporacji. I to jest takie dziwne dla mnie, że w takim wypadku czemu tak jakby, nie wiem, przyczepią się do jakiegoś mniejszego przedsiębiorcy, a, a do mega korporacji, co wiecie, na, w pięćdziesięciu krajach działa i z nich doi kasę, to są bardzo zadowoleni. I tutaj już jest wszystko w porządku. Więc to mnie tak trochę dziwi, no i co tu trzeba? pięć, a tu cztery. Czekajcie, tu dwadzieścia siedem mi zostało, ale czy ja mam na przykład ten klocek? On nic nie robi, to co go tu postawię, czy o co chodzi? <clears throat> To taki domek przygotuję na przyszłość, o. O, czekajcie. No i co wy na to? A wy nic na to. Ja se gadam sam do siebie. Mnie na przykład zastanawia, z czego ci ludzie żyją w takim razie. Czy na przykład, czy oni kogoś zatrudniają na umowę o pracę? Czy sami są zatrudnieni na umowę o pracę? Nie. Czy jak na przykład wynajmują mieszkanie, to ile za nie biorą? Skąd mają to mieszkanie? Że się tak wszystkich innych czepiają, wiecie, i tak dalej, i tak dalej. To mnie interesuje. Czemu to się nie... To się doliczyło, czy to się nie doliczyło? Czekajcie, tu zrobię mega osiedle domków. Falowiec taki.
Kurde, ile torów. To musiała być jakaś gra planszowa. Kiedy vlogi z Tajlandii? Mówiłem, że mi się pliki straciły z vlogów. Co to jest? Aha. O kurde, ale se zrobiłem klops. O shit. No dobra. Tu muszę mieć wodę z tym, z domkiem. A, to już kumam, o co chodzi teraz. Co to znaczy thanks for playing demo? Przecież demo over, jak siedemnaście klocków mi zostało. Aha, demo tiles place siedemdziesiąt pięć. Mnie najbardziej rozwala kolega z Młodzieży Wszechpolskiej, jak mówił, że zakaz handlu w niedzielę dobry, bo ludzie to niewolnicy w Biedronce, a student już nie może sobie dorobić weekend. No, student już nie może sobie dorobić weekend. No. Mi się wydaje, że to też musi być tak, że człowiek musi trochę tych, wiecie... Ogólnie to z lewej i prawej, jak są ludzie, mają po dwadzieścia lat, to po prostu w dupie byli, gówno widzieli i, i później i z jednych, i z drugich się można pośmiać tak samo, bo Creative Mode. No dobra, zagramy jeszcze raz Classic Mode w takim razie, bo no i tyle, no i, i później takie kwiatki wychodzą. Czyli to trzeba po prostu jak największe combo robić. Combo. To róbmy takie combo. Patrzcie, trzydzieści pięć drzew tu trzeba ułożyć. A tu pola i tory, to dajmy w tą stronę. No nie chce się ludziom pracować, tak mi się wydaje. W ostatnich czasach chyba. Tu, tu, tu. Trzy domki. To tu je zróbmy. Po co studiować i tracić piętnaście tysięcy złotych, jak można zostać streamerem i odpalić? Właśnie, można sobie basen odpalić. Zawsze. Ale ja nic do basenów nie mam. Bardziej mnie dziwi, że są ludzie, którzy to oglądają i jeszcze wpłacają pieniądze. Tu, tu, tu macie prawdziwy content. Patrzcie, jakie klocki sobie układamy. Tu trzeba wpłacić. <laughs> O nie, na basen. Nie no, ale może ja nie oglądam, to nie wiem. Może tam się coś dzieje. Może tam się dzieje coś ciekawego. Ja teraz szkaluję, tam na przykład jest super content. Baseniasty.
Nie, to też, też trzeba uważać, bo to nigdy nie wiadomo. Ja tu powiem coś na basen, a basen może jest spoko. Może jak się tam wpłaca, to wiesz, wpłacacie niedużo, no nie wiem, banan zostanie skakany albo coś i, i wtedy jest git. Zbieranie brzoskwinek. Musisz wpłacić. No właśnie, tak mi się wydaje, że może po prostu ja tam nic nie widzę, bo ja nie wpłacam, a może jak się wpłaci, to coś się zdzieje nagle. Plus pięć. Aha, bo ułoży... Dobra, okej. Co z tą rzeką? O. A i jeszcze mnie uderzyło. Oni tam często na tej grupie piszą, że coś tam, że robotnicy, robotnicy, że coś tam dziś jest dzień pracy, prawa robotników. I tak sobie myślę, kurwa, tam to na pewno na tej grupie siedzą robotnicy. Kurwa, sami robotnicy tam siedzą. Po prostu nie wiem, co, co, co oni tam w swojej fabryce robią. Chciałbym zobaczyć. Mówiłem grupa Chlebtuba. No. Siedem domków jeszcze bym tu musiał doskładać. Coś wymyślimy. No tak nie mogę, bo domknę se, to już nigdy nie ułożę więcej. Wbiłeś, no wiem, wiem, no ja się denerwuję, a ty przecież wbiłeś dopiero. No więc mówię, no tak se chciałem zobaczyć, co tam piszą po drugiej stronie i co myślą i no ciężko, ciężko, no ale będę siedział, czytał, nie odzywał się, może się czegoś dowiem. Nie można być w swojej bańce zamkniętym. No. No ale tak się zastanawiam, bo teraz se gadamy, tu se coś ten, no ale może na czacie ktoś jest, kto, kto też na przykład ma jakieś takie poglądy.
I by nam mógł tu coś powiedzieć, ale albo się nikt nie chce przyznać, albo nie ma takich ludzi właśnie, dlatego ja się, bo jakby się zastanawiam, gdzie ci ludzie siedzą, nie? Skąd oni się biorą. Trochę widzę takiej frustracji mocnej, że inni, jakby, że inni coś mają, znaczy tak jak czytam to, że inni coś mają, a ten, wiecie, że ten ma pięć mieszkań, a ja nie mam, że ten ma firmę i tutaj, wiecie, i będzie na śmieciówkach zatrudniał, a, a ja nie mam firmy i, i więc ty masz teraz nie zatrudniać na śmieciówkach, tylko ten. Kurde, dwadzieścia dwa domki to tutaj, co? O Jezu, jak to się pięknie ułożyło. O kurde, czekajcie, bo tu się robią dziwne rzeczy, powiem wam. To są teoretycy, którzy coś sobie wymyślą, ale nie ma tego sensu, typu ta babka z How Dare You, dzieciaki, które się nie znają, nie osiągnęły nic i chcą być mózgami, typu lekarze go nienawidzą, bo coś zauważył. Firmy i zatrudniam kelneri tylko w maju, jak są komunie, reszta robi powiedzmy, że rodzina, no. No ale to nie jest tak, bo ci, ci wiecie, z drugiej strony oni też uważają, że, że na przykład ekonomiści się nie znają jacyś tam, że jak będą niższe podatki, to wcale nie będzie lepiej, albo że jak, nie wiem, będzie prywatna służba zdrowia, to nie będzie nikt, to, to tylko bogaci będą mogli z niej korzystać, nie? Jakby wiecie. To oni też wtedy mówią, no, że ci wszyscy, co tak twierdzą, to są teoretycy, bo, bo, bo sobie taką jakąś teorię korwinowską, czy jaką tam inną wymyślili, nie? Więc z drugiej strony też pa- o, coś się zatrzęsło, też pada ten sam argument dokładnie. No, no. No nie, no tak mówię, śmieciówki w, w, w skrót, no. Skrót myślowy. Jakby połowa z osób miała do wyboru więcej na śmieciówce zarabiać czy na umowę o pracę, to by pewnie wolała śmieciówkę, <laughs> kurde. I tyle by było w temacie. Z drugiej strony dużo osób po prostu dostaje śmieciówę i nie ma wyboru żadnego, nie?
Patrzcie, jak zrobię najdłuższą rzekę na świecie. I najdłuższe tory. Założyłem firmę około rok temu i słyszę teraz, bo ciężko jest założyć firmę. A nie no, w Polsce firmę to akurat się tam chyba w dwa dni zakłada. I to z domu. Gorzej już z pomysłem, nie? Samą firmę nie jest. Bardzo prosto jest raczej założyć. Patrzcie na to. Ja pierdzielę. No kurde, znów koniec. Dobra, moi drodzy, pograliśmy w to pół godziny. No fajna gra, tylko nie, nie wyobrażam sobie w to grać na dłuższą metę. To znaczy, rozumiem, że tu będą jakieś levele, będzie trzeba ileś punktów uzbierać i później może nowe mapy, czy coś? Bo to mi się wydaje taka gra typu raz zagram na wieczór, nie? A może jakiś best score? Dość randomowa jest, więc ciężko by tu było. Jakąś najlepszą liczbę punktów, nie mam pojęcia. Ale dobrze, no są jakieś, opatrzcie, nagrody, młyn, o, meczet, czy coś takiego. Tor, ciuchcia. Dobra, zobaczmy na Steamie, co proponują. I ta moi gra Dorf Rom Romantic, bo to w ogóle Dorfromantik się nazywa, nie Dorfromantik. Rozumiecie? Mi się wydaje, że to jest normalnie gra planszowa. Pokażcie mi grę planszową. Dorfromantik. Mm. Czekajcie. Grafika. Nie, to widzę, że wszędzie to jest jako gra taka. Myślę, że może to będzie jako gra planszowa zwykła. No i znów się wyłączył. No dobra, moi drodzy. No i dobra. Kończąc jeszcze nasz wywód, to ja, ja bym chciał zobaczyć taką osobę, która rzeczywiście ma firmę, na przykład zatrudnia ludzi, wynajmuje nieruchomości, ogólnie dużo zarabia i ma te same poglądy co lewica. Jakieś dziwne wrażenie, że oni wszyscy... Jakie zgnite jabłko? Nie no, leżało chwilę. Że ci wszyscy ludzie po prostu nie mają pieniędzy. Mam dziwne wrażenie, jak czytam o ich problemach i, i tak dalej, nie?
Palikot miał podobne, ale mu się zmieniło. Gdzie odkąd zaczął biznesy robić na piwie? I tych, i alkoholach? Czy ze skrajną prawicą nie jest tak samo? No, skrajną prawicą jest tak samo. To znaczy, jeśli chodzi o te rzeczy na przykład takie, że yy, nie wiem, że nie lubią mniejszości i tak dalej, a później przyjdzie do nich syn i powie, że lubi chłopaków, no i co zrobią? Wiecie, najpierw łażą im tam, nie wiem, będą jakieś szubienice rozstawiać, a później proza życia i, i, i też myślę, żeby zmiękli. Więc myślę, że to jakby i z jednej, i z drugiej strony właśnie się to łączy z tym, że no nie mają w ogóle takich doświadczeń. To znaczy ci nie rozumieją, co to znaczy na przykład właśnie y, robić biznes, firmę, zatrudniać ludzi i, i, i cokolwiek, wiecie, zarabiać pieniądze. A ci z drugiej strony nie rozumieją właśnie, co to, co to znaczy, nie wiem, mieć żonę, wiecie, z uszkodzonym płodem, znaczy no, mieć dziecko uszkodzone. I, i, i wiecie, i na końcu się kończy tym, że ci jakby mieli firmę, to by też na śmieciówki zatrudniali, bo przecież musieliby jakoś konkurować, nie wiem, by mieli knajpę swoją z, z sojowym latte i, i na śmieciówę by kogoś zatrudniali, bo by ich nie było stać. A z drugiej strony ci jakby doszło to do czego, to by do Czech pojechali na aborcję, nie? Kurde, i, i jedni są drugich warci, nie? Więc myślę, że to... Myślę, że tak można podsumować. No. Dobra.